Odwiedź proszę dzisiaj. Myszkę oraz misia. Bawmy się. Czemu nie? Co tam u was, dzieci? Jak tam wam leci jeszcze raz? Proszę Was na, na zabawę, zabawę czas w tym niebieskim domu. Księżyc łap z balkonu Kuchnia tu, Wam na tu Stryk doceniam szczerze I w poduszkach pierze Tutaj nie Nie chaszki się Nie, nie zanurzy się, się. Czeka tutaj na was nasz niebieski dom Święta w nim zabawa, pora zacząć ją Drzwi otwarte No to Śmiało mógł Tu wejść Płyta w